Dobry pasterz zostawił dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, które same dobrze sobie radziły, i poszedł w góry szukać tej, która się zgubiła i która tam się błąka. Ta przypowieść pewnie w pierwszym odruchu kojarzy nam się z sytuacją, kiedy ktoś zagubił się poprzez grzech, poprzez złe swoje wybory, odłączył się od stada, zszedł z właściwej drogi, teraz sam nie potrafi wrócić, nie potrafi wyprostować tego swojego życia. I w tej zabłąkanej owcy możemy widzieć albo kogoś innego, albo, albo siebie samych. A może spróbujmy spojrzeć na tę przypowieść głębiej, odnieść ją do naszego serca. Bo w dzisiejszej Ewangelii pada zdanie, które mówi, że Bóg nie chce, żeby zginęło choćby jedno z tych małych. Bóg też nie chce, żebyśmy my doprowadzili do tego, że obumrze w nas, w naszym sercu choćby jedna setna dobroci. Nie mamy nigdy machnąć ręką na jakąś naszą wadę i słabość, ale może w Adwencie właśnie tym konkretnie się zajmijmy. Tą jedną na sto cechą, która sprawia, że zaczynamy błąkać się, zaczynamy się gubić i schodzić ze ścieżki Ewangelii. Czym jest ta cecha? Ty sam już, myślę, to wiesz.